Ksiądz January Żelawski. Opowieść o zapomnianym Gietrzwałdzie. Z takimi wątpliwościami u proboszcza nadeszła niedziela, 15 lipca. Z racji święta na placu kościelnym zgromadził się ogromnie wielki tłum ludzi, określany na ponad 10 tysięcy. Po normalnym objawieniu, jak w dni poprzednie, nadszedł czas na składanie zeznań przed proboszczem i świadkami. Jako pierwsze, zgodnie już ze zwyczajem, składały zeznania Barbara i Justyna, a po nich zgłosiła się panna Katarzyna. Od razu oświadczyła, iż wczoraj nie była, gdyż żadnego widzenia nie miała. A przez to chciała być szczerą i nikogo nie wprowadzać w błąd. Te jej słowa były jakby prośbą lub zachętą, by zarówno proboszcz, jak i świadkowie dali wiarę w prawdziwość kolejnych słów, czyli składanego oświadczenia. Dzisiaj w czasie modlitwy różańcowej ukazała mi się ta sama postać, co w piątek, na niewielkim obłoku nad uciętym konarem, ale tym razem nie miała na sobie białej, ale szarą, pofałdowaną i błyszczącą szatę. Przepasana była pasem tej samej barwy. Rękawy były wąskie. Na głowie miała różnokolorową koronę, spod której opadały na ramiona jasno błyszczące włosy. Oblicze jej było białe i jaśniejące, z dłońmi opuszczonymi ku dołowi. Wychodziły aż do stóp długie promienie. Stopy były niewidoczne. Zjawienie to jak szybko się ukazało, tak po krótkim czasie jeszcze szybciej znikło. Znacznie szybciej niż u dwóch dziewczyn. To zeznanie zostało skrupulatnie spisane ze szczególnym podkreśleniem zaistniałej różnicy w wyglądzie zjawiającej się pani. Po Katarzynie zeznania składała wdowa Elżbieta. Tym razem jej zeznania były bardzo krótkie i trwały zaledwie kilka minut. Widziała to samo, co wczoraj, a między innymi, że Najświętsza Panna trzymała w lewej ręce dzieciątko Jezus. Odtąd ta wizjonerka prawie codziennie będzie składać takie same zeznania. Podobnie będą też czynić i pozostałe trzy wizjonerki, powtarzając codziennie o takich samych widzeniach. Przy czym panna Wieczorek, zajęta pracą w polu, od 17 do 28 lipca na modlitwę różańcową pod klon nie przychodziła. Z tej racji w tych dniach nie miała też żadnych widzeń. Różniące się zeznania dziewczyn, panny i wdowy wprawiły proboszcza w jeszcze większy kłopot i doprowadziły aż do prawdziwego bólu głowy.
Dziewczęta zeznają, iż widują Maryję w postawie siedzącej, bez korony, bez dzieciątka i w białej szacie. Panna zeznała, iż widziała Maryję w postawie stojącej, bez korony, bez dzieciątka, ale w szacie szarej. Wdowa oświadczyła, iż widziała Maryję w postawie stojącej, ale w koronie i z dzieciątkiem Jezus, w szacie białej ze złotymi liliami. Czy to jest możliwe, aby ukazująca się pani tylko jako jedna osoba miała aż trzy różne postacie? Siedzącą i stojącą z koroną i bez korony, z dzieciątkiem i bez dzieciątka, w białej szacie oraz w szarej szacie? Zaprawdę tej nocy miał bardzo trudny problem do rozstrzygnięcia. Będąc nadzwyczaj zajętym i przepracowanym z powodu zaistniałych wydarzeń w parafii, również i sam popełnił pewien błąd. Pomimo iż omawiane objawienia trwały już od 3 tygodni, to jednak nadal nie powiadomił swego przełożonego, czyli księdza biskupa Filipa Kremenca, rezydującego we Fromborku. Wspomniany biskup o objawieniach w Gietrzwałdzie dowiedział się dopiero z niemieckich gazet. Dlatego w dniu 2 sierpnia 1877 roku skierował do proboszcza Weichsla pismo z zażaleniem, iż go dotąd o tych wydarzeniach jeszcze nie poinformował. Ponadto biskup Filip polecił, aby proboszcz z Gietrzwałdu jak najszybciej przesłał mu dokładne i szczegółowe sprawozdanie o tych objawieniach. To sprawozdanie zostało przesłane za kilka dni pod datą 8 sierpnia. Gdyby proboszcz rzeczywiście wcześniej przesłał taką informację, wtedy biskup także o wiele wcześniej przysłałby do Gietrzwałdu specjalną komisję do zbadania zaistniałych tam wydarzeń. Wówczas ta biskupia komisja odciążyłaby zapracowanego proboszcza, a szczególnie w codziennym i żmudnym spisywaniu zeznań od 4 wizjonerek. A po drugie, proboszcz miałby mniejsze obciążenie psychiczne z racji zbyt wielkiej odpowiedzialności przed Bogiem i ludźmi. Badanie prawdziwości objawień na podstawie zeznań osób przyznających się do łaski widzenia należy bowiem do spraw najbardziej delikatnych, niezmiernie trudnych i niebezpiecznie prowadzących do popełnienia wielkiej pomyłki. Z pewnością można stwierdzić, że przez niepowiadomienie biskupa diecezji o tym, co się wydarzyło w jego parafii, cały ten duchowy ciężar wziął na swoje ramiona.